Witam was kochani, nie wiem ile mi się uda nagrać, ale idę na spacerek, jest troszkę cieplej. Taki oto początek mamy. W sumie nie wiem gdzie pójdę, pewnie tradycyjnie spacerek w kierunku dworca, torów, może sobie tam popatrzę, a pewnie tam pójdę. Jak daleki ten spacerek będzie, to nie wiem, zależy w sumie od wiaterku, bo czas wiadomo nieograniczony, no chyba że się odwodni albo umrę z głodu, to wrócę. <laughs> Nie no, tak, tak żartuję. Jakbym raczej umarł z głodu, to bym raczej nie wrócił, ale spoko. Eee, dobra, to tak. Piąteczek minął, jest sobota, mój ulubiony dzień. Te rośliny są z tytanu, więc im zima nie szkodzi. Och, zielone autko, pozytywnie. Dobra, nie wiem na ile mi tej baterii ogólnie starczy, ale materiał powinien być pięć sześć minut albo osiem, zobaczymy jak mi się to uda zgrać. Ktoś dalej tą kartkę zostawił. Na liście chyba pół roku, albo, nie, albo jeszcze na dłużej. Dobra, jakby ktoś miał kaszel, tu lekarz jest. <laughs> Dobra, lecimy na spacerek. Dobra, oto sygnały i objawy jesieni. Na szczęście pora roku nie ma kaszlu. No. Lubię te drzewka, taki klimat mają, nie wiem. Mi się kojarzą. O, pierwszy raz jest taki domek dla ptaków. Dobra. Tak tutaj u nas wygląda. Jedę dalej. Duży dom. Dobrze. Ja idę prosto przed siebie. Bawić się dobrze będę. <laughs> No. Pozytywnie. No ale w cieniu, no kurczę, no. W cieniu to się jak robi. Chłodniej, no. Ale myślę, że godzinny spacerek się uda zrobić. jedenaście, idziemy w głąb świata. A ogólnie no. Tak się znowu późno ogarnąłem, jak to ja co sobotę. No. Włoski mam jeszcze mokre. Kamerko, nie obrażaj się, o. No. Się ubrałem tak. Ale jak się organizm dotlenia w taką pogodę, nie? Wszyscy w kurtkach zimowych. Naprawdę to jest bardzo fajne i dobre dla organizmu, jak tak się dotleni. Więcej miejsc odkrytych, nogi. Wiadomo, no, wziąłem bluzę. Nie byłem pewny, jak będzie po dłuższym spacerku. I kamerko, proszę, nie naszwankuj mi, bo zależy mi na materiale dokończonym, a nie jak odgrzewany kotlet. <laughs> Witamy na niemieckim safari. Tylko że tu nie ma piasku, ale jest zielono za to. Kurczę, nie ma wiatru takiego, więc sobie idę dalej. Jakby był wiatr, wiadomo, bym połowę mniej przeszedł. Tu mi chodzi głównie o zatoki, bo <laughs> ja się nie wyziębię. Nie, nie, nie. Ja mam problem z zatokami ogólnie. Jak już kiedyś wspominałem, a taki fajny spacerek zrobię, no i tutaj tak za bardzo jesieni nie widać, no. Ależ dobra. Gadam o tej jesieni. Ważniejsze jest to, że sobie mogę ładnie pogadać, pochodzić. Kurczę, brakowało mi tego, nie? Pogoda idealna do spacerów, no jak jest chłodniej, to da się spacerować, ale ja tak w kurtce. Ja znowu mam taki problem, że mogę sobie pójść w kurtce, ale znowu się ten zgrzeje, będę cały mokry. No. Coś jest głośne, ale tutaj chyba tego pociągu nie uchwycę. A szkoda. Ogólnie no jak tam jeżdżę, ja ogólnie tą drogą zacząłem jeździć, skąd ten pociąg jedzie i się chcę z pociągami ścigać, ale co ja jadę, to pociągu nie ma. Który jedzie w tą samą stronę co ja. Dobra. To jest cała droga, o której mówię. Ostatnio to ja nią cały czas do, z pracy wracam, nie? Ach. Wczoraj, przedwczoraj tutaj zrobiłem rekord dwieście trzydzieści na godzinę. Jechałem w tą stronę. A no, jak nie ma ograniczenia. Chyba jest do stówy, ale nie jestem pewny, no. W każdym bądź razie tutaj wszyscy śmigają grubo ponad stówę. Bardzo ładna miejscowa. Widzę, że tutaj trawa skoszona. Dobra. No, ale tak. Naprawdę się czuję doskonale. Lepiej niż w długich spodniach, muszę sam powiedzieć szczerze, no. Nie wiem ile stopni, tak szczerze. Na pewno powyżej dziesięciu. A może dziewięć, a może osiem, a nie wiem sobie, wiatru nie ma, więc to jest dużo zależy od wilgotności, a nie od samych wiatrów, no. Dobra. My zmierzamy w tą stronę, tym chodniczkiem tam. Ach, nie widać tego, ale tu jest strzelnica. Fajnie to widać. A tu? Nie wiem, co tu się stało z tymi drzewkami. Tak musiały być ścięte, no. Nie wyglądają na takie właśnie, takie stare, kurczę. Nie wiem, czy to spowodowane tym, co się dzieje.
Dobra, ale no w każdym razie te wycięcie to takie niefajne, no. Smutne drzewka. A my idziemy dalej. Ja nie wiem, chyba tam pójdę tylko mostu i się będę wracał. Ale spacerek mi się podoba, tylko szkoda, że tak późno, o dwie godziny za późno tylko zacząłem robić. O czwartej wyszedłem. Żaden pociąg się nie napatoczył. Dobra, mamy ciuchcię, trochę wolniej jadącą. Udało mi się uchwycić. Wiecie co? Bez tego bym nie przeżył, jakbym nie nagrał tutaj pociągu. No, on skręca, więc powoli jechał. Dobra. Znowu safari. Piękne słoneczko. Ja jeszcze ogólnie nagram tam to jedno miejsce, bo ja się zapomniałem, miałem iść nagrać miejsce, gdzie jest ten. Yy, jak to się nazywa? O, gdzie jest ten termometr, to jest taka apteka, nie wiem jak ona się nazywa. Ojej, ojej, spacerujemy. Ja właśnie lubię spacerować bardzo. Jest tylko okazja, pretekst, wymówka. Idę w świat. Jeszcze nie miałem okazji rowerem jechać w Niemczech. Oblejemy. A właśnie, wy, wypięta i szampana ogólnie. Takiego dla dzieci. Różnica smaku? Szczerze powiem, nie wiem czy jest, bo ogólnie ja, ja byłem po prostu ciekawy, nie? Jak smakuje szampan dla dzieci, to jest taki piccolo, tylko się to nie nazywa piccolo, tylko jakoś inaczej. Byłem po prostu ciekawy, jak on tutaj smakuje. No, takie degustacje lubię lubić, no ale szampan dla dorosłych mógłbym też kupić, ale powiem szczerze, unikam, no. Sylwestra tylko się napiłem tak, bo był. Ale tak, to ja takich rzeczy unikam, mają alkohol. A ja alkohol ogólnie unikam. Ja, bo potem mnie pociąga, piję, chcę pić więcej, a na tym idzie łatwo stracić kontrolę. Ktoś tam trąbnął, bo za długo czeka kolega. Kamerka jednak jeszcze działa. Mam nadzieję, że jak będę wrzucał, montował, dopiero muszę zmontować, że mam nadzieję, że zobaczę wszystkie pliki, długość taką samą, a nie, że nagram pięć minut, tam mi pokażę, że trzydzieści pięć sekund jest nagrania. No ogólnie to, no, byłem mega zaskoczony, no bo patrzę, kurde, pięć minut pokazuje mi, że nagrywa. Potem patrzę, wrzuca mi się jakoś dziwnie szybko, bo ja święcie przekonany byłem, że się nagrało. I patrzę, jakoś dziwnie szybko wrzuca, no przecież to z pięć minut to trochę jednak zajmuje. Z trzy giga to chyba miało by.
I tak patrzę, kurczę, ale, ale ten internet jest dobry, albo, <laughs> albo coś nie tak z nagraniem, no. I patrzę, nagranie trzydzieści pięć sekund, no i co, no usunąłem to, no bo w sumie co miałem zrobić? No, dobra. Gaduła ze mnie. Słychać strzelnicę. Zwierzęta na to reagują strachem niestety. Współczuję im. Dobra. Jestem w ostatnim miejscu. Z osiem stopni, ale zimny wiaterek. Ładna apteka, o tej aptece właśnie mówiłem. Teraz zmierzam do domku. No i co, zacznę się bawić w montowanie. Autko z kwiatkami. No to co no. Jak się uda, to się jutro też nagram.